Przygotowanie do kąpieli. Równo, no do <laughs> No to według nich to muszę Dobra. Teraz ty ruch. mnie. Sławek. Kręć się, kręć. Teraz ty mnie. Jak jakuje? Koniec A czy tutaj masz włączone, czy muszę nacisnąć? Na włączone. Góra z wyżej. To jest twój chwost atrybny. Ej, gwóźdź programu! Jeba, jeba, nic się nie Co ty kurwa masz za młotek! Wiesz, spadłem. O kurwa, i palec! Jemni za palec! Będzie kurwa, atrakcja! No nie kuj tam, gdzie tykujesz! To niezgodne z Lisą będzie! Spadnie padniesz do wody! Tu teraz zobacz tu! Tu w co zajmować? Dobra, wyłącz!